Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta i budujemy sobie nowy domek. Domek będzie tworzony z moich myśli. Tak, z moich myśli. A i przepraszam za lagi, bo Minecraft plus O B S, mówiłem już to. To jest katorga. Ym. Na początek sobie w górze robimy ten domek. Ogólnie to jest w górze, więc będzie troszkę trudno. Wiecie co, widzowie, ustawię sobie na małe czanki. Ustawienie graficzne. O, dobrze, dobrze, dobrze. Od razu lepiej. Nie będziecie mieli już lagów na odcinku. Co jest? Przyspie... Yy.
No co, tak działa. Tak działa.
No dobrze, na początek robimy sobie takie coś. A, ogólnie góra wygląda tak. Więc to będzie wyglądało, no moim zdaniem, ładnie. E, tutaj sobie bierzemy szyby. Tylko żeby te szyby nie były takie kwadratowe, jak kloce, tylko żeby były takie e, chude, tak moim zdaniem. Ja to tak myślę, że chude. Obudowujemy sobie to i zobaczcie, widzowie. Macie tutaj piękny widok na e, no wszystko. E,
Na zdrowie.
później robimy daszki. A i ogólnie e, domek może być w jakiej większości chcecie, tylko ważne, żeby domek nie był taki, że tutaj będzie ściana, tylko żeby po prostu domek no, troszkę duży był.
Poradnik. Jak zrobić dom?
Tutaj sobie e, obudowujemy ciągle daszek. A i ogólnie jest ze mną mój brat.
Brat.
Tak. Tutaj sobie obudowujemy ten daszek. Czekajcie chwileczkę. O, mój domek będzie taki średniej wielkości. No niestety średniej, bo ja nie mam za dużo czasu. Powiedz Okej, już wyłączamy. Znaczy nie wyłączamy, tylko sobie tutaj robimy tak. Dobrze, widzowie. Opiera się. Dobrze, widzowie.
Widzowie, przerwa techniczna. Tutaj sobie
Jak przerwa techniczna, to ja gram. Nie wiem, jak się gra na brata komputerze, bo ja mam inny, starszy komputer, a on ma młodszy komputer, więc trudno mi grać. No ale spróbuję. Kurde. A ogólnie nie piszcie w komentarzach, a skąd wiesz, jak, jak ten domek ma być zrobiony. To ja mam po prostu jeden na to komentarz. Nie wiem. Ale myślę, że to tak trzeba. <laughs> Czemu mi tak trudno? Weź to wywal. Dobra. Dobra. Zastan- zastanowię się i jak tutaj ma być. Bo jakbyście wchodzili gdzieś z domku, o tak byście wchodzili, to tutaj by było ten. To tutaj by było tak brzydko. Tak? Że tutaj postawimy deskę? Czy nie? Po prostu z dębowej deski. Hmm. Jasne, że tak. Skąd mam wiedzieć, że tak? Bo wiem. Bo nie wiem raczej. Dobra, no to tutaj robimy sobie takie coś. Fajnie to w kratki jest. Bierzemy sobie i jasnogłaz i ozdabiamy.
No i, za, no i trzeba. To chyba musi być tak. No i pytajcie się w komentarzach, na co ja, brat mojego brata, mam odpowiedzieć na wasze komentarze. Jestem takim moderatorem. Co tutaj zrobimy? Nie wiem, ale się domyślę. Ej, ej, wiecie, że y, każdy może mieć pecha. Na przykład ja spadłem ze schodów. Tak, spadłem ze schodów. Jakieś yy, miesiąc temu spadłem ze schodów, gdy jechałem na hulajnodze do szkoły. Zapytacie, jak ja to zrobiłem? Trzymałem hulajnogę i zahaczyłem o taką barierkę. No i ja spadłem. A teraz myślicie, że to boli. To w ogóle nie bolało. W ogóle, ja się przy tym nie popłakałem. Ach, ta błyskowość. No i to się nazywa pokój. Mhm. Tak, to pokój marzeń. Jasne, że nie. Dobra. Jak to stop? Hihi. Będzie ładniej. Ej, piszcie w tym momencie, czy to jest ładne. Ładne to jest? Że takie przejście. Dobra. Ach, ta błyskowość. No i ja ogólnie prowadzę przez chwilę ten odcinek. Nie wiem, czy przez parę minut. Brat poszedł na przerwę techniczną, a ja zacząłem grać. Żeby się nie obraził. Jakby co, to ja napiszę w komentarzach, jaki ja mam... Ja napiszę w komentarzu, jaki ja mam nick. Jak znacie, jak znacie takiego gościa jak Max Tokox, to jestem ja. Czemu mam taki nick? Bo był głupi. Znaczy, po prostu, po prostu dałem sobie taki. Hihi, bo jestem koksem. Dobra. Czy ja tam napisałem Ewa?
E, W, A. Kurde. Dobra, tutaj. <clears throat> Tutaj mógłby być magazyn. No, mów, no mówiłem bratu, żeby wyłączył tego caps locka. Dobra. Kurde. Ej, widzowie, jestem głupi. Znaczy widzowie, brat, jestem głupi. Zrobiłem takie coś, a musiałem takie coś. I teraz mówicie, co? Laga mózgu. Wiem, że brzmi, brzmi dziwnie, że brzmi jak dziecko, <laughs> ale nie jestem. Normalnie mam taki normalny głos, po prostu mam laga. Laga urodzenia. Przecież żart... Dobra, nie, nie rozmawiajmy o tym, bo kto pytał. Zajmijmy się budowaniem. Ja wam opowiem taką małą historię. Kiedyś, znaczy kiedyś z koleżanką chciałem zrobić komiks. No, no i zrobiłem. Kolega Sus, autor nieznany. No i ja właśnie się tutaj pomyliłem, bo miałem wpisać, że ja jestem tym tym. No sobie żartujecie. Bo, błąd laga mózgu. Mhm. Miko będzie zadowolony. Ja? Uff, nie zrobię tego. Dobra. Tutaj niech będzie zbroja. Eee... <sighs> Jestem taki gumki. Znaczy, co ja właśnie powiedziałem? Jestem co za gumki. Nie wiem. Dobra, kurde, to się nazywa chyba stojak na zbroję. Sto... Tak, stojak na zbroję.
Dobra. To, to sobie zrobię tak, no i jak będzie... Nie widzieliście tego. Dobrze? To jest taka dziwna zbroja. Dobra. Ten pokój zrobiony. Ale piękne góry. Dobra. Pora na jakieś wystrojenie. Dobra. Dobra, mam w głowie jeden pomysł, ale nie wiem, czy się uda, nie wiem, czy brat się zgodzi. A pewnie się zgodzi. Co? Nie. Muszę to <laughs> robić. Bo, bo ja mam taki pomysł, żeby zrobić kuchnię. No i może się udać lub nie. Nie uda się. <sighs> Życie. Jestem taki średniawy, że historia przewrócenia się. Prawdziwa. Jestem po prostu kaskaderem. Nawet pani mnie tak w szkole przezywa czasami. Kaskader. I to mi się ksywka podoba. Ale to ksywka. Dobra, to ja się rozgadałem, a mam fajne pomysły. Mm. Napiszcie w komentarzach, kto chciałby mieć taki widok. Temu przypnę... Znaczy, odpiszę mu, że zobaczycie sami co. Jej. Dobra. Ogń, pognisko. Ognisko i płytka. Nie. Tak.
Dobra. Dobra. Hmm. Czekajcie, widzowie. Dobra. Już brat przyszedł.
No siema. Mój brat zrobił mega piękny domek, moim zdaniem. Więc będziemy już kończyć na tym odcinku. Cześć! Na początku było cześć, a teraz jest po.